Dziś chciałbym zaprosić Cię na poranną modlitwę do Ducha Świętego. Codziennie rozpocznij dzień z Bożą mocą i pokojem. Dziękuję Ci, że tu jesteś, w tym filmie. Pomodlimy się wspólnie poranną modlitwą do Ducha Świętego. Przejdziemy przez 4 duchowe kroki zawierzenia dnia. Otworzymy nasze serce na Jego prowadzenie, siłę i pokój. Po wysłuchaniu tej modlitwy zyskasz coś więcej niż dobry początek dnia. Zyskasz obecność tego, który nigdy cię nie opuści. Zyskasz pokój serca i światło, które nie zgaśnie w ciemnościach. Duchu Święty, obudź moją duszę. Czasem budzimy się zmęczone, zanim jeszcze otworzymy oczy. Myśli cięższe niż ciało, wspomnienia nocy, które nie dają pokoju. A przecież nowy dzień to dar, który otrzymujesz jak biały arkusz. I zanim zapisze go świat, możesz oddać go Duchowi Świętemu. Duchu Święty, Ty, który poruszasz się nad światem jak poranny wiatr, przyjdź dziś do mnie. Niech ten dzień nie zacznie się od pośpiechu, lęku, narzekań. Niech zacznie się od Ciebie. Niech moja dusza się przebudzi, zanim moje ciało pójdzie w codzienność. Niech Twoje tchnienie wypełni każdy zakamarek mojej duszy. Bo jak mogę iść przez ten dzień bez Ciebie, który jesteś światłem? Jak mogę mówić do ludzi, jeśli najpierw nie posłucham Ciebie? Jak mogę podejmować decyzje, jeśli nie proszę o Twoją mądrość? Duchu Święty, nie proszę o idealny dzień, proszę, abyś Ty był ze mną w tym dniu. A co jeśli najpiękniejszy poranek nie zaczyna się od kawy, ale od ciszy przed Bogiem? A co, jeśli to Duch Święty już czeka na Ciebie z łaską na ten dzień? Teraz wypowiedz tę modlitwę razem ze mną. Możesz ją powtarzać w sercu, w ciszy, w zaufaniu lub po prostu wysłuchać. Modlitwa poranna do Ducha Świętego. Duchu Święty, przychodzę do Ciebie z tym, co mam, ze swoim zmęczeniem, swoimi planami, swoim lękiem i nadzieją. Przychodzę, by oddać Ci mój dzień. Niech moje myśli będą Twoimi myślami. Niech moje słowa będą pełne pokoju. Niech moje serce bije w rytmie Twojej miłości. Prowadź mnie dzisiaj tam, gdzie chcesz, nie tam, gdzie ja bym poszła.
Pokaż mi ludzi, których powinnam zauważyć. Daj mi łaskę pokory, kiedy trzeba zamilknąć. Daj mi odwagę, kiedy trzeba stanąć w prawdzie. Oczyść moje pragnienia, uświęć moją codzienność. Bądź ogniem w moim wnętrzu. Bądź pokojem w moim sercu. Dziękuję Ci, że jesteś przy mnie. Dziękuję, że nigdy się nie narzucasz, ale zawsze czekasz. Dziś chcę zacząć dzień nie sama, ale z Tobą. Duchu Święty, prowadź mnie. Proszę, napisz w komentarzu: Duchu Święty, prowadź mnie dziś. Niech te słowa będą nie tylko modlitwą, ale też znakiem wspólnoty nas wszystkich, którzy wciąż uczą się ufać. A co, jeśli dziś Duch Święty postawi Cię dokładnie tam, gdzie ktoś inny potrzebuje Jego obecności przez Ciebie? Duchu Święty, zostań ze mną w codzienności. W porannej modlitwie wszystko jest spokojne, słońce dopiero wstaje, serce jeszcze nierozproszone. Ale przecież życie nie zatrzyma się tylko dlatego, że się modliłaś. Zaraz zadzwoni telefon. Ktoś wyprowadzi cię z równowagi. Nadciągną terminy, oczekiwania, zaskoczenia. I właśnie dlatego, siostro, modlisz się rano. Nie po to, by uciec od świata, ale by w tym świecie nie zgubić Boga. Duchu Święty, daj mi łaskę zatrzymywania się w ciągu dnia. Naucz mnie oddychać Twoją obecnością, nawet gdy stoję w korku, nawet gdy denerwuje mnie sąsiadka, nawet gdy jestem zmęczona sobą. Bo Ty nie jesteś tylko na adoracji, Ty nie jesteś tylko w świątyni, Ty mieszkasz we mnie, Ty jesteś w moim westchnieniu, w mojej cierpliwości, w moim uśmiechu, którego dziś może jeszcze nie miałam siły dać. Duchu Święty, bądź moją pamięcią o dobru, moją siłą do przebaczenia, moim światłem, gdy nie wiem, jak odpowiedzieć. Nie chcę zapomnieć o Tobie po amen. Nie chcę zostawić Cię w porannej modlitwie, gdy tylko zacznie się realne życie. Chcę, żebyś szedł ze mną przez cały dzień, w kuchni, na przystanku, w rozmowie, w zmęczeniu. Chcę, żeby Twoja obecność była moim rytmem. A co jeśli Duch Święty nie tyle ma Cię zainspirować rano, ile towarzyszyć Ci do samego wieczora?
Duchu Święty, zawierzam Ci wszystko, czego nie kontroluję. Każdego dnia próbujemy planować. W głowie masz już listę: zakupy, sprawy do załatwienia, rozmowy, terminy, decyzje. Ale życie, jak wiesz, nie czyta naszych kalendarzy. I właśnie dlatego dziś rano warto wypowiedzieć jedną z najtrudniejszych i najpiękniejszych modlitw. Duchu Święty, zawierzam Ci to, czego nie rozumiem, to, czego się boję i to, czego jeszcze nie widzę. Bo są takie chwile, kiedy Twoje plany się rozsypią, kiedy ktoś nie oddzwoni, kiedy ktoś zawiedzie, kiedy coś się opóźni, popsuje, zaboli. I wtedy nie chodzi o to, żeby mieć wszystko pod kontrolą. Chodzi o to, by mieć zaufanie głębsze niż kontrola. Duchu Święty, oddaję Ci dziś nie tylko moje obowiązki, ale też moje reakcje na to, czego się nie spodziewam. Oddaję Ci nie tylko listę zadań, ale też moje serce, które się boi, że znów nie podołam. Pomóż mi ufać, że nawet jeśli dzień nie potoczy się po mojemu, to może potoczy się po Bożemu. Naucz mnie przyjmować zmiany spokojem. Naucz mnie widzieć Twoją rękę nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się trudniejsze niż myślałam. Nie chcę już zaczynać dnia z lękiem, tylko z zawierzeniem. Nie chcę powtarzać sobie, co jeśli się nie uda. Chcę powtarzać, Duchu Święty, jeśli jesteś ze mną, wystarczy. Proszę, napisz w komentarzu: Duchu Święty, oddaję Ci to, czego nie rozumiem. Bo w tych słowach nie tylko Ty się modlisz, ale ktoś inny może zobaczyć, że nie musi mieć już wszystkiego pod kontrolą. A co, jeśli właśnie przez to jedno zdanie Bóg odetnie Ci ciężar, który nosiłaś od dawna? Dziękuję Ci, że byłaś tu dziś rano. Dziękuję, że nie zaczęłaś dnia od pośpiechu, ale od obecności Boga. Dziękuję, że Twoje serce, mimo zmęczenia, mimo wątpliwości, chce być prowadzone. Duchu Święty, dzisiaj nie wiem, co mnie spotka. Nie wiem, czy dzień będzie łatwy, czy trudny, ale wiem, że nie chcę iść przez niego sama. Proszę Cię, zostań przy mnie. Gdy będę się spieszyć, przypomnij, że wszystko ma swój czas. Gdy się zdenerwuję, daj mi łaskę cichości. Gdy ktoś mnie zrani, pomóż mi nie odpłacać tym samym. Gdy będę zmęczona, bądź moją siłą.
Gdy się zagubię, przypomnij mi, że Ty znasz drogę. Duchu Święty, bądź dzisiaj w moich myślach, w moim spojrzeniu, w moim sercu, w moich słowach. Bądź w moim tak i w moim nie, w moim planie i w tym, co mnie zaskoczy. Nie proszę Cię o wielkie cuda. Proszę, żebyś był w tych małych momentach, które często przeoczam, w porannej herbacie, w spojrzeniu bliskiego, w uśmiechu obcej osoby, w mojej ciszy. Dziś nie chcę zaczynać dnia bez Ciebie, nie chcę iść przez godzinę bez świadomości, że jesteś. Chcę żyć tak, jakbyś naprawdę mieszkał we mnie. Bo przecież mieszkasz. Niech ten dzień będzie dobry. Nie dlatego, że wszystko się uda, ale dlatego, że Ty, Duchu Święty, będziesz w nim obecny i to wystarczy. Dziękuję Ci, że modliłaś się dziś ze mną. Jeśli ta poranna modlitwa dotknęła Twojego serca, podziel się nią z inną kobietą. Niech Duch Święty rozświetli nie tylko Twój dzień, ale przez Ciebie także dzień kogoś innego. A jeśli chcesz wracać codziennie do wspólnej modlitwy, zasubskrybuj ten kanał. Tu Duch Święty zawsze ma dla Ciebie czas. Niech Cię błogosławi. Ojciec, który Cię stworzył, Syn, który Cię zbawił i Duch Święty, który dziś poprowadzi. Amen.